Every day, twenty-four seven, you call my name.
Lecimy, lecimy. Hejka, cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym vlogu. Postanowiłam nagrać taki zlepek z kilku dni. Tak naprawdę jesteśmy już bardzo długo na spacerze. Bolą mnie nogi, jest ciepło, ale nie będę narzekała, bo powiem Wam, że przez ostatnie e, trzy dni pogoda się totalnie zepsuła i wszyscy wiemy, że było około piętnastu czternastu stopni. Ja wyleciałam sobie dwa dni temu do sklepu o osiemnastej. Ubrałam szybciutko Oliwierka. Powiem Wam, że dobrze mnie coś tchnęło, żeby nałożyć mu czapkę i taki cieniutki szaliczek, ponieważ sama tego nie ubrałam i niestety się przeziębiłam. Jak tylko wróciłam do domu, to poczułam, że trochę, trochę tak jest mi zimno, mam trochę takie dreszcze, a przeleciałam się naprawdę, to były, powiem Wam, ułamki sekund i wiedziałam, że po prostu niepotrzebnie rozmawiałam przez telefon, bo mega wiał wiatr. No od gardła, jak wiemy, zawsze się zaczyna, więc jest jak jest. No ale w każdym razie nie będę Wam tutaj już wielce przedłużała. Zaczynamy tego vloga pięknego, letniego. Ja już w tej chwili jestem w stanie Wam powiedzieć, że będę tęskniła za tymi letnimi porankami, za tymi letnimi pięknymi dniami długimi, kiedy jest jasno o dwudziestej pierwszej. Trzy dni załamania pogody i uświadomiłam sobie, jak bardzo będę tęsknić, kiedy będziemy mieć już taki październik, listopad, grudzień. Więc cieszę się i łapię chwilę, łapię ten piękny dzień. Idziemy jeszcze sobie gdzieś dalej, chociaż Oli już widzę, że troszeczkę mi się kręci, ale no naprawdę zrobiłam dziewięć tysięcy kroków na tym spacerze, więc już ma prawo wstawać. Powiedział mi, że dzisiaj ma zamiar spać na spacerku, także proszę bardzo, wzięłam wózek, lecę dalej, bo troszkę już tutaj Wam capię. Lecę dalej i jak będziemy w domku, to sobie coś ponagrywam.
I will come running, yeah, every day. twenty-four seven, yeah, every day.
Wróciliśmy ze spaceru, zachwycam się cały czas po prostu tą piękną aurą, ale słuchajcie, musiałam zamknąć, dlatego że mi ktoś tutaj kosi trawę z boku, no i będzie wszystko słychać. Pomaluję sobie usta, bo słuchajcie, piłam sok z buraka i miałam na maksa różowe dookoła. To jest... To jest to, ale powiem Wam szczerze, że na przykład jeżeli chodzi o picie tych wszystkich soków z buraka, czy nie wiem, soków z ogórków kiszonych, bo to był sok w sumie z kiszonych buraków, dla mnie spoko, ja mogę w ogóle pić takie rzeczy, mi to mega smakuje, ale octy, te wszystkie sprawy, kiedyś w ogóle ktoś mi powiedział, że jakiś ocet jabłkowy dobrze wpływa, no, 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 no nie dam rady. Ocet jabłkowy, ocet w ogóle z... O, na samą myśl, słuchajcie, mam gęsią skórkę, ale wszystkie Soki z tych kiszonek. Uwielbiam. Słuchajcie, przyszło mi zamówienie z More moi. Kilka razy miałam pełen koszyk, kilka razy ten koszyk, jak przychodziło do realizacji tego zamówienia, no to mi się robił pusty. I powiem Wam, że More moi to jest w ogóle polska marka, która szyje naprawdę z fajnych materiałów, takich przyjaznych dla skóry. Te materiały fajnie pracują, fajnie się zachowują, ładnie wyglądają. To są w ogóle rzeczy na lata i patrzę sobie teraz tak na mój wieszak, na którym będę dzisiaj sprzątać, że ja tam mam naprawdę dużo rzeczy tej marki i to są w ogóle rzeczy na lata ponadczasowe, które tak pięknie, ładnie się zachowują, czy po praniu, czy coś. I nie dziwię się, że dziewczyny jak są wyprzedaże, to tak chętnie te rzeczy kupują, chętniej niż nawet w jakiejś Zarze czy w H and M-ie, dlatego że ja myślę, że nasz konsumpcjonizm poszedł już tak do przodu, że my zdajemy sobie sprawę z tego, co kupujemy i co chcemy nosić. Ja na przykład jak sama robię wyprzedaże, to bardzo często dziewczyny pytają się mnie o składy. W sumie to rzadko się zdarzy, żeby ktoś się mnie nie zapytał, więc myślę, że to chodzi o to, że my już jesteśmy takimi świadomymi konsumentami, że wiemy, że lepiej na przykład poczekać i nawet jak coś jest droższe, kupić to sobie na promocji, niż na przykład, żeby kupować jakieś, nie wiem, badziewia w, na ekstremalnie tanich sieciówkach. I nie dziwię się, że ja tam non-stop nie mogłam nic kupić. Słuchajcie, byłam zakochana totalnie w takiej lnianej koszuli i w lnianych spodenkach w kolorze lnu. Nie ma szansy. No to mówię, no to wezmę sobie czarne. Nie ma szansy. <laughs> Mówię, no dobra, to sobie wezmę białe. Z białymi dało y, radę, ale no nie wiem, czy tak jakby te rzeczy będą dostępne, dlatego że właśnie na More moi trwają mega wyprzedaże. I ja wiem, że Wy po prostu y, kochacie tą markę i tak samo chętnie w niej chodzicie jak ja. Najpierw zacznę od scrunchie. Miałam tutaj dwie scrunchie i zamówiłam sobie białą i powiem Wam, że ona jest z identycznego materiału, jak ja miałam suknię ślubną, przepraszam, sukienkę na drugi dzień yy, ślubną moją i to jest niesamowite, że ja <laughs> widzę po prostu jaka, jaka to jest jakość tych rzeczy. Zamówiłam sobie jeszcze w pięknym kolorze pudrowego różu, aby mieć właśnie do wszystkich lnianych sukienek, yy, do białych kolorów. Zobaczcie, jak pięknie będzie się komponowało z bielą, ale tak naprawdę z czernią. Pudrowy róż, kolor biały, to są tak uniwersalne kolory, które zawsze będą nam pasowały do wszystkiego. Więc to są scrunchie od More moi. I tutaj mam taką sukienkę. Powiem Wam, że mega ją chciałam i udało mi się ją upolować. Cieszę się, dlatego że potrzebowałam czegoś na ramionczkach, czegoś takiego typowo zwiewnego, letniego, ale na przykład co będzie pięknie wyglądało samo w sobie, jakaś dodatkowo biżuteria i właśnie gumka scrunchie, albo po prostu jakaś fajna kurtka jeansowa, albo sweter i słuchajcie, to jest nic innego Jak, e, wiecie co? Ta sukienka wygląda jak lniana. E, ona, e, jak widzicie, jest tutaj pomięta, dlatego że wyjęłam ją prosto z paczki. Natomiast kompletnie nie przeszkadza mi to w takim kroju, jakim właśnie ona jest. Oczywiście ja sobie ją później nałożę i Wam pokażę, bo tak naprawdę wcale nie mam tutaj nie wiadomo ile rzeczy, ale jak na przykład spodoba Wam się taka sukienka w takim kroju, czekajcie, o proszę, ja mogę ją przyłożyć do siebie i możecie sobie wyobrazić, ale zaraz, zaraz ją też ubiorę. Śliczna jest, ale widzę, że kamera w tej chwili, przez to, że ona jest trochę zmięta, nie oddaje aż jej tak cudownego uroku, ale przybliżę sobie, żeby Wam pokazać, jaki to jest materiał. Słuchajcie, to jest tak delikatne, to jest tak przewiewne, to jest w ogóle jak druga skóra, więc jak to już teraz zobaczyłam, to wiedziałam, że to będzie taka w sumie idealna sukienka na lato, ale powiem Wam, że na przykład właśnie do skórzanej kurtki też spoko w trakcie jesieni. Dlaczego nie?
Real me. Since I let you in under my skin, I'm more free than I have ever been. You broke my chains and released me. And days turned into nights on the couch in your apartment. No, I am not the same. Everything has changed. Every
Słuchajcie, udało mi się upolować te spodenki, ale był problem właśnie, bo ym, wykupili mi czarne i wykupili mi e, te w kolorze lnu, ale może jeszcze wrócą, w każdym razie nie wiem. E, jakie to jest ładne, wiecie co? E, one są wiązane, zaraz Wam wszystko pokażę, pokażę Wam tylko z bliska e, materiał, bo... Hmm. Czy odda mi to kamera? Poczekajcie, spróbujemy w taki sposób. No, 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 może, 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 może. O, teraz jest ok. Możecie sobie zobaczyć, jak pięknie to wszystko tutaj przenika. Jak widać, jak widać w taki idealny sposób właśnie w takich lnianych rzeczach nitki. No i już Wam mówię, jaki tutaj mamy skład. Zaraz Wam powiem, jak tylko znajdę z boku metkę, a na pewno znajdę. siedemdziesiąt osiem procent wiskoza, dwadzieścia procent, dwadzieścia dwa procent len. Więc tutaj te składy są naprawdę tak mocno nieskazitelne, że coś pięknego. Oczywiście ja wszystko uprasuję, fajnie jakoś tam Wam to zgram ze stylizacjami.
nights caught me. Yeah, it was crazy. It was a Friday night when I first kissed you. You struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turned into nights on the couch in your apartment. No, I am not the same.
Dwa przepiękne bodziaki, trzy rzeczy zostały. E, Taki bodziak, który wygląda jak strój kąpielowy, ale powiem, że Boże, jak ja czegoś takiego potrzebowałam właśnie na przykład do takich spodenek, jak mam na sobie.
E, I tutaj mam bodziaka pięknego, również białego. To jest po prostu idealny klasyk pod marynarki czy, czy cokolwiek, więc bardzo potrzebowałam takiej rzeczy, bo powiem Wam, że miałam dwa body z Zary, które po prostu zareklamowałam, nie dało się w tym chodzić.
Mm-mm. Mm-mm. Every day, yeah, every day, babe. Used to be scared of letting someone get close without the filters, but you see the real.
Słuchajcie, ostatnią rzeczą są spodnie. To są spodnie, na które mega czekałam i w sumie czekałam na komplet, ale niestety góry wszystkie były wyprzedane. Może jeszcze uda mi się upolować, natomiast wzięłam sobie same spodnie. Spodnie, yy, wiecie co, to są takie spodnie yy, szersze. Ja na przykład osobiście w takich spodniach nie chodzę na co dzień do stylówek, dlatego że takich spodni uważam dobrze skrojonych nie znalazłam. Natomiast jak zobaczyłam na modelkach, no to sama jestem ciekawa, jak te spodnie będą wyglądały na mnie, na mojej sylwetce, dlatego że kaki to jest zdecydowanie mój kolor. I te nogawki mi się mega podobają, dlatego że z obcisłym topem albo na przykład mega fajną jakąś górą, nawet bym powiedziała bufiastą, po prostu ja widzę totalnie te spodnie do jakichś klapek albo do pięknych sneakersów.
Mm-mm. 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 Every day, yeah, every day, babe.
Haul był mega spontaniczny, ale chciałam Wam pokazać, co mam. Idę sobie to wszystko teraz poprasować. Yy, chowam pudełko, bo później wysyłam Wam w tych wszystkich pudełkach paczki z wyprzedaży, yy, więc tak, fajnie, more moi, dziękujemy za zakupy, specjalnie dla Ciebie. Tę paczkę zapakowała Aga. Thank you, thank you. Yy, poprasuję, pokażę Wam to wszystko na sylwetce, jak wygląda. Yy, i idźcie na wyprzedaże sobie do more moi, bo naprawdę lepiej sobie kupić coś fajnego, yy, zdecydowanie mniej, a w świetnej jakości, co posłuży Wam na lata. I myślę, że to są właśnie takie rzeczy, więc ja później do Was wrócę. Yy, ogarniam sobie te wszystkie tutaj yy, moje rzeczy i do później. Juhu! Jestem, słuchajcie, em, chciałabym włożyć swoje plakaty do um, ramek i powiem Wam, że wybierając te plakaty, um, bo czas już na nowe, wcześniej mam właśnie w pokoju, w którym nagrywam plakaty, no często je widzicie akurat, ale myślę, że raz na jakiś czas warto te plakaty wymienić, żeby troszeczkę odświeżyć wnętrze, bo ja Wam powiem, że na przykład mam tak, że w pokoju Oliwierka mam stałe trzy plakaty, które szczerze powiedziawszy znudziły mi się i to jest fajne, bo już mam ramki, więc mogę na przykład sobie tylko wymienić plakaty, żeby też tak jakby tych ramek bezsensownie nie kupować.
Ale e, zamówiłam tym razem trzy duże ramy, ponieważ ja mam trzy złote ramy. E, natomiast też e, zamówiłam je hmm, pod kątem prezentu. Um, hmm, kurczę, nie wiem, kiedy ten vlog się pojawi, ale wydaje mi się, że tego jednego plakatu nie mogę Wam pokazać, dlatego że ma być wielką niespodzianką dla mojej przyjaciółki, a nie chciałabym, żeby ani ona, ani jej przyszły mąż zobaczyli tego filmu i tego, co dostaną na swój ślub, więc może ten plakat pokażę Wam w kolejnym vlogu. Natomiast chciałabym bardzo włożyć plakaty, które sobie zamówiłam i muszę sprawdzić, ale myślę, że ta ramka tak będzie pasowała, którą już mam, więc po prostu bezsensownie nie domawiałam ramek, ale spójrzcie, jaki to jest piękny plakat. Dzieło sztuki, mogę powiedzieć, namalowane przez malarza. Bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny, powiem Wam, że troszeczkę na pewno ożywi mi wnętrze. Zamówiłam Oliwierkowi do pokoju przepiękny plakat z mapą i ten plakat chciałabym, aby właśnie zawisł u niego. Będziemy sobie opowiadać, na pewno dziecko też poprzez zabawę uczy się szybciej, wiecie, no nie wymagam od niego, to jest dwulatek, ale dwu i pół, no ale y, pingwiny na Antarktydzie i te sprawy, więc myślę, że fajnie tak w skojarzenie się troszeczkę pobawić. No i powiem Wam, że zamówiłam sobie y, plakaty i to są plakaty właśnie już do mojego pokoju. Tutaj mam jeden, tam mam jeszcze. Y, I to jest plakat, który właśnie chciałabym wymienić. Y, palmy. Palmy, piasek, jedna palma jest złota gałązka, druga jest zielona i z bliska wygląda naprawdę ślicznie. E, ogólnie dosyć duże, więc, e, więc tak. Natomiast powiem Wam, że w ogóle pomyliłam się w ramkach, dlatego że, kurczę, zamówiłam trzy duże ramy, a chociaż w sumie mogę wymienić u siebie w pokoju te trzy duże ramy. Ale właśnie to jest tak, jak czasami się spieszymy i, i źle sobie coś zaplanujemy. Natomiast powiem Wam, że ja mam już ramki i właśnie pierwszą sobie wymienię teraz już w tej chwili. Te sobie włożę poza kamerami, dlatego że słuchajcie, tutaj mam po prostu wszystko zafoliowane, ale pięćdziesiąt na siedemdziesiąt są te największe plakaty. Ja coś Wam jeszcze powiem. Bardzo często na Desenio wchodzę sobie w ogóle w kompozycję albo w inspirację na przykład jakichś znanych osób, influencerek czy blogerek, które Na przykład dajmy na to zaprojektowały swoje biuro w plakatach, albo na przykład ym, te, które najczęściej są wybierane, czyli właśnie takie, ym, no, które schodzą często, po które ludzie też lubią sięgać i y, też dużo mi to daje, dlatego że często te plakaty również trafiają w mój gust. Y, może ktoś powiedzieć, a wszyscy, wszyscy mają to samo, ale wydaje mi się, że taki plakat jak ten, to, to nie jest coś, co często się widzi. Palmy owszem, palmy owszem, bo ja wiem, że tego jest naprawdę sporo, czy mapy takie dla, dla dzieciaków, no to też jest coś znanego. Wiecie jak to jest, że na dobrą sprawę to cóż my możemy do tego pokoju dzieciaczków stworzyć? Też nie stworzymy jakiejś takiej kompozycji, która będzie za poważna, mapa to myślę, że jest naprawdę coś fajnego. A to jest plakat, który zamówiłam nam na pamiątkę ślubu z datą na dole i serce jest złączone z dwóch miast. Tutaj po części zielonej mamy Rzeszów, a po drugiej mamy Lublin, czyli miasta, z których pochodzimy razem z mężem. Takie plakaty możecie zamawiać komuś na przykład z okazji ślubu albo rocznicy, czy na przykład rodzicom na rocznicę, znajomym. Tak naprawdę tutaj konfiguracja jest dowolna, to co Wy sobie tam wymyślicie, natomiast powiem Wam, że dużo jest takich, które można spersonalizować. Ja uważam, że na przykład jako prezent też fajnie jest mieć coś personalizowanego. I tutaj został mi jeszcze jeden plakat, e, tylko powiem Wam, że zamówiłam sobie o jedną ramę za mało, więc będę musiała sobie domówić, ale już mam na ten plakat pomysł i powiem Wam, że widziałam bardzo fajny dywan w ogóle w Action, tak, w Action. Yy, Trochę taki w boho właśnie klimacie, w, w takim kolorze, więc myślę, że fajnie będzie też się komponował. Yy, Ale myślę, że też takie plakaty dziecięce to jest spoko rozwiązanie, jako też urozmaicenie pokoju yy, dziecięcego, no bo w sumie co my możemy im tutaj yy, nawymyślać, więc yy, ten plakat jeszcze muszę domówić na Desenio ramy. Zostawiam Wam w ogóle zniżkę na wszystkie plakaty i na wszystkie ramy. Pamiętajcie, że jak zamawiacie sobie jakieś plakaty, to zamówcie je z ramami, a jeżeli na przykład chcecie sobie później zmieniać wystrój, na przykład na świąteczny, bo będą świąteczne plakaty, czy jesienne, czy letnie, wiosenne, czy tak naprawdę tematyczne, albo nawiązujące do Waszego stylu w pokoju, to pamiętajcie, że ramy zostają z Wami na zawsze i sobie możecie tylko po prostu domawiać plakaty. A to jest naprawdę mega spoko, bo powiem Wam, że ja sama poszłam kiedyś drukować plakaty do drukarni i uwierzcie, że wyszło mnie to dużo drożej niż po prostu jakbym sobie zamówiła te plakaty na Desenio. Więc zostawiam Wam na dole kod rabatowy. Tutaj też na pewno Wam się wyświetli mój kod rabatowy, jaki macie ode mnie na Desenio. I idę zająć się tym naszym pięknym plakatem, gdzieś go zawieszę.
And days turn into nights on The couch in your apartment. No, I am not the same. Every
Powiem Wam tak szczerze, że ja nie zawsze mam wenę do rozmów. W sensie do rozmów na y, internetach. Dlatego, że y, myślę, że nagrywanie filmu, dla kogoś, kto nie wie, to jest jednak coś wyczerpującego. W sensie takim, że y, ja nagrywając to teraz, oczywiście muszę się skupić, nie tyle na tym, że y, to są jakieś wielkie, ciężkie tematy, natomiast y, muszę się skupić na tym, żeby była ostrość, żeby, nie wiem, nie stał śmietnik za mną, żeby wszystko było mniej więcej ładnie i schludnie, żeby Wam się to wszystko przyjemnie oglądało, bo to nie jest dla mnie, to jest dla Was. Ja tutaj tworzę to, co Wy chcecie oglądać, więc, więc tak jakby mm, to wszystko, to co widzicie, to jest dla Was. E, no i powiem Wam, że rozmawianie na YouTubie jest, yy, jest dosyć wyczerpującą sprawą, dlatego że ja muszę się skupić, żeby po prostu nie, nie popełnić jakichś, nie wiem, merytorycznych błędów, albo żeby powiedzieć Wam to, co faktycznie chcę Wam przekazać. Często tak się zdarza, że jak później oglądam film w trakcie y, jego składania, czy na przykład mój mąż go montuje, to yy, kurczę, myślę sobie, mogłam jeszcze to powiedzieć i mogłam jeszcze to powiedzieć. Nie zawsze człowiek jest w stanie zebrać myśli, a ja głównie, jeżeli chodzi o vlogi pogadankowe, e, nigdy ich nie planuję i nigdy nie ma żadnego scenariusza. Dla mnie brief, ja mogę mieć brief ze współpracą, e, odnieść się do tego, co chce na przykład zobaczyć klient w danym filmie, natomiast e, dla mnie briefy w pogadankowych vlogach to jest coś, na co bym się nigdy nie zgodziła za żadne pieniądze. I powiem Wam, że e, zaobserwowałam mm, bardzo dużo takich treści ostatnio typu y, co chciałbyś jeszcze zobaczyć, co chciałbyś jeszcze y, sobie kupić, jaka jest Twoja wymarzona torebka, y, jakie, jakie jest Twoje wymarzone, nie wiem, wnętrze, y, co chciałbyś zmienić w swoim życiu, y, może... Y, często bardzo na przykład też oglądając inne kanały, widzę w komentarzach pytania, a nie myślicie o tym, żeby zamienić mieszkanie na większe, bo widać, że się tam gnieciecie czy coś takiego. Chodzi mi głównie o to, że bardzo często ludzie zastanawiają się, co jeszcze. Jakbym mógł więcej zarabiać, jakbym mógł ulepszyć swoją pracę, jakbym mógł kupić sobie lepszą kamerę, jakbym mógł sobie wymienić auto na lepsze. Eee, mam jedno dziecko, chcę mieć dwójkę, <laughs> mam dwójkę, chcę mieć trójkę. Eee, ja abstrahuję oczywiście teraz, ym, ale mam wrażenie, że ludzie ogólnie jako społeczeństwo, nie mówię o wszystkich, bo to nie warto wszystkich wrzucać do jednego wora, ale ym, cały czas chcą więcej, chcą lepiej, chcą jeszcze. I brakuje mi w tych wszystkich internetach, w tym wszystkim, co gdzieś ostatnio widziałam, Ale piękny. Wiecie co? Jest po prostu śliczny. E, mam ochotę sobie namówić na Desenio jeszcze jedną taką kompozycję e, do tego obrazu i chyba powiem Wam, że tak zrobię. Śliczny jest. E, no natomiast e, mam wrażenie, że chcemy więcej, chcemy lepiej, chcemy jeszcze coś e, innego. I przyszła mi ostatnio taka refleksja, że by sobie stanąć, zastanowić się e, nad tym, co mamy i za to mocno podziękować, żeby zatroszczyć o najważniejszą osobę w swoim życiu, czyli o nas. Żebyśmy naprawdę podziękowali za to tu i teraz i żebyśmy poczuli taką wdzięczność e, z głębi serca, nie zastanawiając się, czy moglibyśmy wymienić dom, czy moglibyśmy wymienić mieszkanie, samochód, czy polecieć jeszcze na wakacje, albo na przykład zaliczyć pięć miejsc, które są na naszej mapie świata, tylko naprawdę poczuć taką typową wdzięczność za takie przyziemne sprawy. Bo mam wrażenie, że w dobie dzisiejszych czasów ciągle człowiek chce coś jeszcze. Zadajcie sobie pytanie, jak zatroszczyliście się o siebie w tym tygodniu, w tym miesiącu, co dla siebie zrobiliście. I nie mam tutaj na myśli, kupiłam sobie bluzkę, kupiłam sobie buty, albo na przykład, nie wiem, e, kupiłam sobie coś pysznego. To, to nie o to chodzi. Bardziej chodzi mi o to, że troska o siebie to jest na przykład chodzenie spać o właściwej porze, to jest odpowiednia regeneracja naszego ciała, odpowiednie odpoczywanie, odpoczywanie, na przykład znajdowanie czasu takiego tylko dla siebie. To może być na przykład poleżenie na mapie do akupresury, tak to się chyba mówi. Mam swoją drogą bardzo fajną. Kupiłam ją na Allegro i jest, jest serio świetna. O, może Wam podlinkuję, jak macie ochotę. Bardzo mi zależało, żeby właśnie oddzielnie była poduszka wyprofilowana w taki sposób, żeby było oddzielnie, słuchajcie, na łydki, bo ja już miałam tak jakby takie mniejsze maty i mam jeszcze taką, e, taką matę na plecy. To tak w ogóle wiecie, e, abstrahując od tego wszystkiego, co, co tutaj mówię. Więc to jest, to jest coś, co jest tylko dla mnie. W dobie tego wszystkiego, tego pędu, mam wrażenie, tu nie chodzi o slow life, który był jakiś czas temu modny. Tu po prostu chodzi o jakiś taki fajny życiowy balans, żebyśmy też mega się szanowali. Ja na przykład teraz zrobiłam sobie dwa tygodnie przerwy od treningu. Poczułam taką wewnętrzną potrzebę, rzadko kiedy coś takiego mi przychodzi, ale poczułam taką wewnętrzną potrzebę, żeby dać e, mojemu ciału, organizmowi też czas na to, żeby się zregenerować. I nie mam na myśli tutaj o weekendzie, bo zawsze to był weekend, natomiast e, Żeby troszeczkę też yy, zresetować umysł i nabrać później więcej energii do tego, żeby, żeby ćwiczyć. Zrobiłam sobie po prostu takie wakacje od ćwiczeń. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich treści, takich moich tipów z mojego życia, jak ja sobie radzę na przykład ze stresem, jak radzę sobie z regeneracją swojego ciała, jak radzę sobie z tym, aby lepiej odpoczywać, żeby lepiej mm, funkcjonować, żeby mieć dużo energii, żeby mieć świetny nastrój, świetny humor, żeby po prostu wstawać chociażby na pełnej. Dajcie, dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich treści tutaj. Więc jeszcze raz dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Buziaki, pa!
Mm, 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 every day, yeah, every day, babe.